w rozmowie z tą osobą. I to tyle. To są takie trzy rzeczy, o których warto wiedzieć i o których warto pamiętać i ich nie lekceważyć. I ta pierwsza rzecz, ta oferta i wycena, to jest tak naprawdę uczciwość projektanta. Taka uczciwość względem ciebie jako inwestora, ale też względem siebie jako projektanta, bo jeżeli projekt będzie dobrze wyceniony, odpowiednio wyceniony, no to skorzystasz na nim i ty, i, i projektant. Druga rzecz, o której mówiłam, to był ten czas. I to też jest związane z uczciwością i właśnie odpowiednią wyceną. I ten czas w projekcie to jest bardzo ważna rzecz, bo projekt ma być zrobiony w terminie, czyli nie może zająć za dużo czasu, ale też ma być tego czasu wystarczająco. Wystarczająco na projektowanie, wystarczająco, żeby załatwić wszystkie formalne sprawy, ale też wystarczająco, żebyście w razie czego mieli czas się zastanowić, porozmawiać, jakieś swoje wątpliwości porozwiewać, albo po prostu poświęcić czas na rozmowy po to, żeby architekt cię poznał i dzięki temu zrobił lepszy projekt. A jeżeli chodzi o tą ostatnią rzecz, czyli osobowość, no to pamiętaj zawsze, że projekt trwa swoje i też budowa trwa długo. I możesz jeszcze potrzebować w przyszłości się odezwać do swojego projektanta. I po prostu lepiej to robić z przyjemnością, albo chociaż bez niesmaku. I jeszcze jedna rzecz, taka na marginesie, o której chciałam powiedzieć, to yy, pamiętaj też, że architekt jest człowiekiem. I wiem, że to yy, truizm, yy, ale to jest ważne. Yy, dlatego, że może mieć gorszy czas w życiu. Yy, może być na przykład roztrzepaną osobą. I takich osób jest sporo, yy, że mają fajne pomysły, tacy trochę artyści, yy, ale technicznie u nich leży. I możesz skończyć z fajnym domem, ale mieć mnóstwo problemów na budowie. Też możecie się z architektem zwyczajnie nie dogadać. Nie potrafić dogadać, mimo że wygląda, że się polubiliście. Tak też może być. Także pamiętaj, że to ty jesteś inwestorem, więc dbaj o swoje. Przede wszystkim zdobądź tyle wiedzy, ja wiem, że już o tym mówiłam, ale zdobądź tyle wiedzy, ile się da, żeby ten projekt poprowadzić jak najlepiej. I szczerze mówiąc, tak z mojej strony, dla architekta to też będzie duże ułatwienie. Jeżeli tylko jest projektantem, któremu zależy na dobrym efekcie, na dobrym efekcie dla ciebie, to im większą będziesz mieć wiedzę, tym powstanie lepszy projekt. Ja pracowałam do tej pory dla ludzi z, z, spoza branży budowlanej i też z branży budowlanej. I szczerze muszę powiedzieć, że to zawsze była bardzo dobra współpraca z ludźmi z branży. Dlatego, że ja miałam wtedy takie wrażenie, że jest mi jakoś dużo łatwiej w ogóle zdobyć zaufanie tych osób. E, dlatego, że te osoby wiedziały z własnego doświadczenia, e, o czym mówię. I jakoś tak jest, że jeżeli inwestor nie wie, o czym mówimy, e, albo wie tylko z YouTube'a, A tam na tym YouTubie widziałam ludzi, którzy no tak kreowali się na ekspertów i to całkiem nieźle się kreowali, ale słuchając ich, no to było widać, że tak naprawdę wiedzą niewiele więcej niż, niż te osoby, które ich słuchają, albo jeszcze co gorsza, coś wymyślają sami. No i jeżeli taki inwestor, który nagle słyszy ode mnie coś innego niż od tego eksperta z YouTube'a, z YouTube, no to łatwo się domyślić, że, że trudniej jest dużo wytłumaczyć coś innego, dlatego że po prostu zaczyna się gubić. I to jest bardzo częste w różnych branżach, no bo trudno jest tak samodzielnie zweryfikować, kto, kto ma rację, jeżeli nie ma się wcześniejszego doświadczenia. Dlatego też ja zawsze się staram wytłumaczyć tak dużo, jak to jest możliwe. Ale też wiem, że nie wszyscy projektanci tak robią, nie wszyscy stwierdzają, że mają na to czas. I właśnie dlatego tą jedną z rzeczy, o których mówiłam, o które warto jest zapytać architekta, no to jest ten czas. Ile go poświęca na projektowanie, ile go poświęca na rozmowy, taki kontakt po prostu z inwestorem. Także to tyle, jeżeli chodzi o wybór architekta, chociaż można by było jeszcze mówić. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie przydatny. Jeżeli masz pytania, to napisz maila na adres dom według ciebie małpa gmail kropka com albo też wiadomość na Instagramie. Nazwa Instagrama to jest dom według Ciebie. A ja zapraszam za tydzień. Będzie odcinek o komunikacji w domu, czyli korytarze, ale nie tylko. Myślę, że ciekawy i ważny, przydatny. Także wracamy do projektowych tematów. No i właśnie ta komunikacja to jest taki temat, który się często pomija, a jest bardzo ważny. I właśnie w tym odcinku kolejnym dowiesz się dlaczego. Także zapraszam Cię serdecznie. Jeżeli nie chcesz przegapić tego następnego odcinka, to pamiętaj, żeby zasubskrybować ten podcast. A ja już się żegnam i do usłyszenia za tydzień. Pozdrawiam Cię, cześć!